Witam w kolejnym odcinku Pytania do Eksperta. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pan Dawid Pantera, menadżer marketingu produktu firmy Viessmann. Z panem Dawidem porozmawiamy o tym, jak połączyć instalację fotowoltaiczną z pompą ciepła. Ile energii średnio rocznie zużywa pompa ciepła?
Przy typowym budownictwie dzisiaj będzie to zapotrzebowanie na każde 100 metrów kwadratowych na prąd dla pompy ciepła od 2000 do 3000 kWh. Wartość oczywiście średnia tutaj będzie zależała od tego, jaki komfort, jakie będziemy trzymali temperatury w domu. Do tego należy doliczyć energię elektryczną potrzebną pompie ciepła na potrzeby przygotowania ciepłej wody użytkowej. I tutaj ta wartość też jako taka bazowa wynosi około 1000 kWh. Znowu wartość może odbiegać od tego, w zależności od tego, jakie mamy przyzwyczajenia higieniczne, ale jeżeli tą bazę przyjmiemy, że taki budynek 100 metrów kwadratowych będzie potrzebował około 3000 do 4000 kWh na potrzeby całe grzewcze z ciepłą wodą.
Jakie jest miejsce pompy ciepła w całym łańcuchu konsumpcyjnym energii elektrycznej w budynku? Czy to właśnie pompa ciepła jest tym urządzeniem, które w skali roku zużywa tej energii najwięcej?
Budynek zazwyczaj potrzebuje około 3,5 tysiąca kWh energii elektrycznej na cele własne, na takie cele gospodarcze. Powiedzieliśmy przed momentem, że na 100 metrów kwadratowych na cele grzewcze i ciepłą wodę potrzebujemy około 3 do 4 tysięcy kWh. Więc mniej więcej drugie tyle, ile budynek dotychczas zużywał prądu, trzeba przewidzieć na potrzeby pompy ciepła. W warunkach technicznych, które zmienią się w przyszłym roku, budynek powinien tej energii potrzebować jeszcze mniej. Natomiast budynki modernizowane, tutaj uwaga, instalacja grzejnikowa, może tego prądu być ponad 4000 kWh. Cały czas rozmawiamy o tej bazie 100 metrów kwadratowych. Więc pompa ciepła powinna mniej więcej tyle samo lub nieco więcej zużyć energii elektrycznej, ile dotychczas budynek potrzebował na swoje własne cele.
Jak więc połączyć pompę ciepła z fotowoltaiką?
Pompa ciepła, podobnie jak każde inne urządzenie elektryczne w domu, jest podłączona w rozdzielnicy za wszystkimi zabezpieczeniami, czyli traktowana jest jak każdy inny odbiornik energii elektrycznej, ale tutaj wypada w przypadku połączenia tego z instalacją fotowoltaiczną troszkę to osznurować inaczej, troszkę inne zastosować okablowanie. Falownik podłączamy między wyłącznik główny a zabezpieczenie różnicowo-prądowe. I w tym miejscu część energii produkowanej z dachu jest konsumowana przez odbiorniki w domu na bieżąco, natomiast ta nadprodukcja jest wysyłana w kierunku sieci. I tutaj jest właśnie ten cały klucz, jak podłączyć pompę ciepła, bo zależałoby nam, żeby pompa ciepła w jakiś sposób zwiększała nam tą konsumpcję własną prądu, który produkujemy z dachu, bo pompa ciepła, wykorzystując ten prąd, może nam wytworzyć ciepło, czy to w postaci ciepłej wody, czy zbiornika czy wyższej temperatury w zbiorniku buforowym, czy ogrzewać budynek do wyższej temperatury, czy chłodzić budynek do temperatury niższej w okresie letnim. I tutaj chcielibyśmy tą energię magazynować, bo energię cieplną lub energię chłodzenia możemy magazynować. Z energią elektryczną jest już gorzej, dlatego musimy ją wysyłać w sieć. Chcąc w takim razie ten prąd darmowy z dachu, z instalacji fotowoltaicznej wykorzystać od razu na potrzeby pompy ciepła, to potrzebujemy pewien element pomiarowy, który powie pompie ciepła: hej, wysyłamy prąd w kierunku sieci, załącz się i zacznij produkować albo ciepło, albo chłód. To jest jeden klucz, czyli potrzebujemy element pomiarowy. I dwa, po załączeniu pompy ciepła powinna nam się pokazać konsumpcja za elementem pomiarowym, a nie po stronie budynku, czy nie przed tym licznikiem. Więc w pewien sposób specjalny trzeba to w samej rozdzielnicy okablować, ale nie stanowi to kłopotu dla elektryków czy dla osób, które takie rzeczy wykonywały do tej pory. To podłączenie dodatkowego elementu pomiarowego nie stanowi większego kłopotu.
A jak najlepiej zaplanować taką inwestycję w hybrydę, w połączenie pompy ciepła z instalacją fotowoltaiczną?
Jeśli chodzi o planowanie inwestycji w instalację fotowoltaiczną i pompę ciepła, nie ma tutaj jakiegoś specjalnego klucza. Na pewno montaż samej instalacji fotowoltaicznej na budynku już przynosi korzyści, bo wykorzystujemy prąd na swoje własne potrzeby, więc na ten prąd tak zwany gospodarczy. Inwestując w pompę ciepła, można na tym etapie myśleć o zwiększeniu instalacji fotowoltaicznej, jeżeli już taka na budynku występuje, ewentualnie wtedy rozważać zakup instalacji fotowoltaicznej dopasowanej do potrzeb budynku i potrzeb pompy ciepła.
A czy kolejność inwestycji ma znaczenie? To znaczy, czy bardziej preferowana jest kolejność taka, że najpierw inwestujemy w fotowoltaikę, potem w pompę ciepła, czy to w ogóle nie ma znaczenia?
Moim osobistym zdaniem nie ma większego znaczenia, czy inwestujemy najpierw w pompę ciepła, czy najpierw w instalację fotowoltaiczną. Patrząc tak troszeczkę z boku, instalacja fotowoltaiczna przynosi nam korzyści niezależnie od tego, czy pompę ciepła posiadamy, czy nie. Prawda? Bo tak jak powiedzieliśmy wcześniej, prąd wykorzystujemy od razu na swoje własne potrzeby. Z drugiej strony patrząc, instalując pompę ciepła, też od razu przynosimy naszemu budżetowi domowemu korzyści, bo zmodernizowaliśmy źródło ciepła na bardziej ekonomiczne, na takie, które będzie nam ogrzewało budynek taniej. Więc te korzyści występują zarówno przy inwestycji w instalację fotowoltaiczną, jak i przy inwestycji w instalację z pompą ciepła. Idealnym rozwiązaniem oczywiście będzie montaż dwóch tych rozwiązań jednocześnie, oczywiście do siebie dopasowanych, ale naprawdę tutaj każde rozwiązanie, czy najpierw będzie PV, czy najpierw będzie pompa ciepła, zawsze przynosi oszczędności.